Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie po niesamowicie długiej przerwie od y, nagrywania vlogów jakichś takich. Ale stwierdziłam, że tak mi ucieka czas pomiędzy y, palcami y, i w ogóle, że potem zastanawiam się, co ja robiłam danego dnia. Mamy dzisiaj sobotę, słuchajcie, dwudziestego ósmego stycznia. Moja koleżanka ma dzisiaj trzydzieste urodziny, Martyna, także wszystkiego najlepszego, kołeczku. Zawsze będę pamiętać o Twoich urodzinach. To jest moja koleżanka z klasy, tak naprawdę z ławki średniej, ze szkoły średniej tak naprawdę w sumie, bo z gimnazjum czy z podstawówki to nie siedziałyśmy razem, ale w szkole średniej siedziałyśmy razem i trochę odstawiałyśmy, także tak, zawsze sobie to miło wspominam. E, co chciałam powiedzieć? Wyglądam tak średnio z tego względu, że wczorajszy dzień był chujowy. Nie lubię pożegnań, rozstań. Pomimo, że to jest tylko praca, to wiecie, spędzamy tam więcej czasu. Większość czasu. Dobra, nie przyszłam tutaj dzisiaj ryczeć, bo przyszłam właśnie zająć się czymś. I zaczynamy właśnie ten weekend. Nie wiem, czy tam będzie to dwa dni, trzy dni nagrywania, no jakoś tak pewnie będzie. Starała się po prostu w miarę regu- regularnie nagrywać, żeby chociaż coś się działo, żeby zapamiętać jakieś elementy życia, chociaż teraz się nic nie dzieje, bo jest zimno i mi się po prostu najzwyczajniej w świecie nie chce. Ale dobra, nie o tym, w ogóle krzywo strasznie jest. Czeka mnie najpierw ogarnięcie tej kuchni i potem sobie zrobię śniadanko, pokażę Wam świetny przepis. Zanim zacznę jeszcze tutaj sprzątać ten syf, który widzicie, to chcę Wam polecić, słuchajcie, chińską herbatę. Jest bardzo dobra, naprawdę. Ja ją kupiłam na Allegro. Nie była tania, bo była dosyć droga. Bo to jest taka jakby, wiecie, jakaś tam zielona herbata, ale ona ma takie, wiecie, fajne takie kuleczki. Tam po prostu ja wsypuję tak, o, kilka na oko, bo to potem się rozwija w takie listki, ale powiem Wam szczerze, że jest taka delikatna i bardzo przyjemny ma mm, smak, także bardzo serdecznie Wam polecam. I e, zaraz po tym, jak to sprzątnę, to zrobimy sobie skyrnik.
Dobra, teraz Wam pokażę, jak przygotowuję ten skyrnik, który znalazłam kiedyś w internecie. Na Facebooku jakiegoś tam fit trenera, wiecie, te wszystkie fit trenerki i tak dalej, ale to akurat był gość. Do przygotowania tego będziecie potrzebować blendera, jakiegoś naczynka. I teraz tak, dwa skyre, skyry, skyry, nie wiem. Ja mam akurat tutaj e, waniliowe, bo akurat bez laktozy, tak wzięte z Biedronki. I te dwa skyry otwieramy. O, tą wodę może wylejemy. Przelejemy tu. Do tego dodajemy jedno jajko. Aha, a w międzyczasie, słuchajcie, nagrzewamy piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni. I teraz co robimy jeszcze dalej? Łyżeczka proszku do pieczenia. Ja dodaję trochę budyniu waniliowego, tak, żeby po prostu wzmocnić smak. Bo możecie użyć różnego rodzaju skyru, tak? I dwie łyżki mąki. Ja mam akurat teraz mąkę tortową tutaj, ale używam też orkiszowej i też wychodzi. I jeszcze, słuchajcie, musimy użyć troszkę, troszkę cukru. Nie lubię tych otwarć. Tak. Odpalamy blender. To musi po prostu być taka gładziutka masa. I słuchajcie, normalnie w przepisie, przepisie są do tego maliny. Na, na, na spód kładziemy maliny, przykrywamy trochę masą i znowu maliny, masa. Ale powiem Wam szczerze, że mi bardziej smakuje z gorzką czekoladą. I co ja e, robię? Słuchajcie.
Biorę sobie troszeczkę czekolady. Daję czekoladę na spód, trochę, nie jakoś dużo. I na koniec daję resztę. I słuchajcie, mamy taki skyrnik praktycznie gotowy. Ustawiamy, słuchajcie, sobie czas pieczenia. Niestety dosyć długo, bo aż trzydzieści minut, więc to jest po prostu, e, to jest po prostu takie śniadanie, które trzeba sobie robić najlepiej właśnie w weekend. trzydzieści minut odliczanie, czekamy. Oj, możecie zobaczyć, że <clears throat> troszeczkę to ciasto urosło. Tutaj już się nawet przypaliło ten skyr. <clears throat> Matko, przepraszam. Ale to jest naprawdę bardzo, bardzo smaczne. Polecam. O, proszę bardzo, zobaczcie, jak to wyrosło po trzydziestu minutach. Dosłownie e, ja już wyłączyłam nagrzewanie, zaraz też wyłączę cały piekarniczek i on, ten serniczek, będzie sobie jeszcze chwilkę stał w, mm, tutaj w piekarniku i wyciągnę go i też od razu go nie zjem, bo będzie ultra gorący. O, zrobiłam sobie fancy ściankę, słuchajcie. Będę dzisiaj nagrywać e, filmik, ale najpierw zjemy śniadanie. No i proszę bardzo, słuchajcie, wrzuciłam sobie kilka malinek na wierzch, żeby yy, trochę sobie skwasić. No jest gorący, więc za chwileczkę będę go jeść. Przyjechaliśmy sobie nad jeziorko i jesteśmy nad jeziorkiem. Proszę bardzo. Tu jest, który biega przywiązany, bo inaczej by nam uciekł. I stary. A Franek za staruszkiem, który się ciągle plącze pomiędzy gałązkami. Tak. Franio, chodź! Franio nie wie w ogóle, co ma zrobić. On ma ad-, ała! A D H D. Franek, gdzie ty jesteś? Wkurzasz się, bo nie chcemy dać ci jedzonka naszego, co? Ojeja.
Chyba nic nie jest.
O, i tak sobie chillujemy. <clears throat> Mamy nielegalne ognisko. Bartek sobie robi kiełbaskę, ja już sobie zrobiłam i zjadłam. Wróciliśmy z ogniska i mi jest strasznie zimno. O.
Co?
I, o. To była Gabrysia. To Gabry... O, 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 o! Idziesz ją nakarmić?
Tak.
No to dlatego tak ruszyła. A jaki mam czerwony nohal. Jest mi strasznie zimno, mam strasznie zmarznięte stopy. A mam e, termiczną odzież. A i tak jest mi zimno strasznie. No dobra.
Bo widzisz, bo nie zjadasz tego.
Fran... Bartek nie ma cierpliwości do zwierzaków po prostu.
Kurwa.
<laughs> Słuchajcie, co za akcja w ogóle. Byliśmy, słuchajcie, tutaj nad tym jeziorem w Partęczynach. Wsiadamy do samochodu i Bartek mówi, czy jest mój telefon gdzieś tutaj, nie? No i patrzymy w samochodzie, nie ma telefonu. Um, dzwonię i nie ma zasięgu jakby. No to jak nie ma zasięgu, to znaczy, że jest w domu, w naszym domu. E, I słuchajcie, my jesteśmy w... O, telefonu nie ma. No to Bartek myśli, dobra, zostawiłem w pracy. I co z tego? Nie było. I gdzie się okazało? Że jesteśmy w domu w Partęczynach, ponieważ został telefon w Partęczynach. Dobrze, że Google jest na tyle mądrym po prostu teraz urządzeniem, że jest po prostu opcja znajdź telefon, nie? No rzeźnia totalna, jest godzina dwudziesta dochodzi. Masakra, masakra. Naprawdę. Ale grunt, że się znalazł telefon, znaczy znalazł. Bartek poszedł go szukać, więc mam nadzieję, że go znajdzie. Tu się robi moje śniadanie. A tu jest śniadanko dla staruszka. Niech ma chłopak, ja mu też czasami mogę zrobić, nie? A nie tylko on mi. O, i proszę bardzo, to jest moje śniadanko. Mini górka naleśniczków i duża górka truskaweczek. Oglądam sobie Ironmana. Piję herbatkę i biorę się teraz do roboty. I dwa euro.
Nie.
Stanowisko znowu przygotowywane jest, ponieważ wczoraj nagrywałam na tym czerwonym tle, a dzisiaj nagrywam na ściance. Mam przygotowane tam kosmetyki. Dopóki mam jakąś taką dobrą pasę i chęć, to sobie nagrywam.
E, tutaj mam bałagan straszny na tym biurku, ale mam przygotowane tutaj moje zeszyty. Tu mam zmontowaną rolkę dla Bartka, nie wiem, czy ją wykorzysta, czy jej nie wykorzysta. Pewnie nie wykorzysta, ale dobra, niech se zobaczy. Będzie chciał, to sobie wykorzysta, nie będzie chciał, to nie. E, mam tu również ubrania przygotowane. E, automat pierze się, nie wiem, czy wywiruje, czy nie, bo coś mi automat szwankuje, także tak. Czekam, aż się wyłączy, powieszę pranie i biorę się za nagrywanie. Witajcie w niedzielę. Nie witałam się z Wami. Mamy dzisiaj dwudziestego dziewiątego grudnia. Nawet dzisiaj jest niedziela handlowa, ale jakoś tak powiem Wam szczerze, nie chce nam się tak bardzo nic. Bartek y, śpi. Wczoraj był z kolegą na męskim dniu. No, więc okej, niech sobie tam śpi. Ja teraz jestem tu u mamy, chociaż mamy nie ma. Ale sobie siedzę, oglądam. Yy, znaczy jeszcze nie oglądam nic, ale chyba sobie coś odpalę. Chyba że pójdę do Bartka, obudzę go. Hmm. Jeszcze nie wiem. No ale dobra, nieważne. Taka leniwa niedziela, spokojna. Lubię to. Jesteśmy w Kauflandzie. Robimy fascynujące zakupy. Nie?
Tak. Jak zawsze nasze zakupy są fascynujące.
Tak. Tu jest dużo do chodzenia. Tutaj to można by robić te zakupy i robić tak naprawdę. Myśmy się wybrali do McDonalda, bo stary miał kaca. Nie?
Nie no, delikatnie.
Jak widzicie, szaleństwo na włosach. E, nie no, ale jest szaleństwo na włosach, dlatego że troszeczkę sobie robię pasemka takie, wiecie, jaśniejsze, żeby było trochę ciekawiej na tym łbie. Chwilę to potrzymam. Jakieś, no jeszcze jakieś dziesięć minut to potrzymam i idę to zmyć. No. Także tak, to by było na razie na tyle. Słuchajcie, witam Was w poniedziałek. Jest godzina dziewiętnasta dwadzieścia sześć. No ja wcześniej niestety byłam taka zdechła, jak to po prostu po pracy w tygodniu. Nie mam siły nigdy. W związku z czym nie pozostaje mi nic innego, jak tylko się z Wami pożegnać i z moim pryszczem na środku brody. Także e, dzięki za oglądanie i życzę miłego tygodnia.